Dzień dobry. Nazywam się Robert Fryczkowski i jestem trenerem, coachem i rekruterem. I sobie pracuję w różnych firmach, dużych i małych. E, lubię pracować w małych firmach, chociaż jest to czasami e, takie trudne dosyć, ponieważ e, z wielu względów, z wielu względów. Ale ja dzisiaj nie o tym. Pracuję też w różnych regionach Polski i niestety mnie to czasami przytłacza, kiedy widzę na przykład upadający Parczew, kiedy widzę takie miejscowości, które po prostu upadają, które po prostu e, jakby wygasają. To się dzieje bardzo powoli, tak jak dzieje się bardzo powoli gotowanie żaby. Ale hurra, hurra, hurra! Przed chwilą słyszałem reklamę niesamowitą, jest taki program, gdzie facet mówi: ja jestem z tej małej miejscowości i to jest moja miejscowość i tutaj zaparzam kawę i tu jestem szczęśliwy, bo beze mnie tej miejscowości by nie było. Mianowicie państwo polskie e, wyasygnowało jakąś niebotyczną, ogromną sumę trzech miliardów złotych na to, żeby w tych małych miejscowościach, których w Polsce jest dziewięćdziesiąt procent, takich właśnie Parczewów, Lubsk, Sieradzów i różnych innych wygasających, rozbudować biznes. I tam będą biznesmeni za te trzy miliardy. I na początku się bardzo ucieszyłem, bo jestem człowiekiem bardzo ufnym i ja wszędzie pokładam nadzieję, po prostu jak dziecko. Ale potem pomyślałem sobie coś takiego, że przecież zapierniczono trzysta miliardów V A T-u. Zobaczcie Państwo, trzysta miliardów miliardów złotych V A T-u zapierniczono. Wiadomo kto, tak? Znaczy nie, no jest komisja oczywiście, która powiedziała, państwo nie działało e, wtedy należycie, ale przecież no, e, nie jest możliwe, żeby państwo nie wiedziało, że ktoś zapiernicza im przez sześć lat regularnie trzysta miliardów V A T-u. No przecież to jest niemożliwe. To jest tak, jakbyśmy wchodzili do domu i mieli za każdym razem okradzione mieszkanie. Znaczy nie tak z oszczętem. Tylko tam byłby na przykład, brakowałoby pralki, kuchni, mikrofalówki i na przykład biurka. No, przychodzimy tam za tydzień, brakuje laptopa, grzejnika, oświetlenia drzwi. No i dopiero jakby został goły cement, to byśmy powiedzieli, mmm, kochanie, nas chyba okradają. A, a, a moja dziewczyna powiedziałaby, tak Robert, zróbmy komisję, poprośmy policję, żeby to stwierdziła. No przecież policja stwierdziłaby, że jesteśmy chorzy psychicznie. No jak to? No państwo nie widzieli, że zginęły takie zasadnicze rzeczy, że wam ginęły trzysta miliardów V A T-u. Państwo powiedzą może, z czym nie wypada się nie zgodzić, że przecież to ukradła tamta ekipa, a ta nowa daje. Jak to powiedziała pani na bazarze, tamte kradły, te kradną, ale te się z nami dzielą. Otóż ja się z państwem tutaj nie, nie, nie zgodzę. Znaczy oczywiście tamta ekipa kradła, ale ta ekipa zachowała ciągłość prawną.
Bo się nie rozliczyła. To jest coś takiego, jak było w wojnie, na przykład w Niemczech, rządziło N S D A P, tak, prawda? I dokonało potwornych zbrodni. Były Auschwitze, były inne rzeczy, było dziesiątki obozów koncentracyjnych, w tym takie małe kameralne. Jak się zainteresujecie Państwo, to zobaczycie, że na przykład były taka kopalnia była i obóz koncentracyjny. Dwa baraki, ogrodzenie, dwie wieże, no jakiś taki barak tam stołówkowo, takie nie wiadomo co, yy, malutka komora gazowa i malutkie krematorium. To takie kameralne. Nawet w Niemczech była komora gazowa, bo w niektórych tych małych to chyba nawet tego nie było. Po prostu ich tam kulą w łeb. Poza tym tam była ogromna rotacja. Tam się po prostu ten baraki to co dwa tygodnie zapełniali i co dwa tygodnie. I ludność mieszkała i wiedziała, że tam się w kopalni takie rzeczy dzieją. I akceptowali to. No cóż, ludzie różne rzeczy akceptują. I było N S D A P. I wyobraźcie sobie, że po wojnie dalej rządzi sobie na przykład N S D A P, na przykład w latach siedemdziesiątych, pięćdziesiątych i, i współcześnie. Obsadzają na przykład tymi ludźmi yy, na przykład sądownictwo, policję, urzędy, banki i tak dalej. To znaczy cały czas jest ciągłość. Otóż nie. Oni postanowili z tym zerwać i był proces norymberski. Była Norymberga i powiedzieli, tak było źle, to są zbrodniarze, bo zresztą Niemcy niechętnie na ten proces przystali, to było wszystko dzięki Amerykanom tak najbardziej zaaranżowane, ale Niemcy powiedzieli, tak, to byli zbrodniarze, my dokonywaliśmy tych rzeczy, ci ludzie muszą być powieszeni, ci mają wieloletnie wyroki, ci muszą coś tam, ci muszą coś tam, prawda? Czyli nastąpiło pewnego rodzaju oczyszczenie i wskazanie, to ci ludzie robili, ci ludzie zostaną za to ukarani. Natomiast tutaj nie ma czegoś takiego, zobaczcie, nie ma, nie ma ukarania ludzi. Dlaczego? No wiadomo dlaczego, ponieważ to służby wyprowadziły pieniądze i służby po prostu mówią, no dajcie spokój, nikt nie będzie nas tu karał. Jesteście tylko małymi zasranymi pionkami, które, którym tu już leci gil z nosa po prostu i, i macie robić to, co wam każemy, a tam nie będziecie nas tu rozliczać. No i pani mówi, państwo polskie nie działało właściwie. No nie działało właściwie, bo powinno tak to działać, że ludzie by się w ogóle nie kapnęli, że jest wyprowadzony V A T. No a że się kapnęli, no to wiadomo rzecz. I tutaj u nas w Polsce, w, w tym Bantustanie, jak to mówi pan, e, pan Michalkiewicz, e, jest coś takiego, że, że jest jedna ekipa buchnęła te pieniądze, ale druga jakby przejęła ciągłość, nie rozliczyła się, nie powiedziała tak, oni to zrobili, zrobił to ten, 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 ten i tamten. Nawet nie chodzi mi o jakieś samosądy, tylko o wskazanie, ten i ten człowiek był odpowiedzialny za wyprowadzenie ten. Była taka i taka lobbystka, ten i ten zezwolił, ten i ten to zrobił. W tej chwili nie mamy możliwości ich ukarania ze względu na to, że są na przykład gangsterami globalnymi i mają zbyt duże wpływy, ale przyjdzie czas, dopadniemy ich. I to by było rozliczenie się. I teraz zobaczcie Państwo, jaki w ogóle państwo jest dobre, jaki dobry jest Bantustan.
Zapierdzielono, wyprowadzono, ukradziono trzysta miliardów, a kiedy zobaczyli, że państwo się sypie, bo wskaźniki lecą i e, pracodawcy, na przykład ja widzę, jak działają małe firmy. Te małe firmy rozpadają się. Oczywiście powiecie, że są jakieś tam startupy, internetowe rzeczy, tak, ale ja mówię o takich firmach klasycznych, które po prostu klasycznie były, o stolarniach, o takich rzeczach, które na przykład robią różne fajne meble, inne rzeczy. No, bywa z nimi różnie. I przychodzi, kiedy to już pada, mówi, damy wam trzy miliardy. Jak, jak zasłużycie oczywiście. Czyli jest sytuacja, że przychodził bandyta i nas okradał. Okradał, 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 wszystko wyniósł wreszcie, gołe ściany zostawił. Okradł nas na sto tysięcy złotych. Okradł nas na sto tysięcy złotych. No i mój syn mówi tak: tato, wiesz co, ja bym chciał wystartować z jakimś biznesem, ale jesteśmy dziadami, zostaliśmy okradzeni na sto tysięcy złotych, czy na trzysta tysięcy złotych powiedzmy. No ja mówię, no ale jesteśmy okradzeni, no widzisz, no. No ale ty wiesz, kto nas okradł. Ja mówię, wiem, ale nie mogę powiedzieć, bo jeszcze jak powiemy, to nas nie dość, że okradł, to jeszcze nas skopie. No tak, tak. A i, ale ten gość przychodzi, który nas okradł i mówi tak, czyli państwo, i mówi, słuchajcie, to ja, tu syn się rozwija, to tego, to ja wam oddam tą mikrofalówkę za trzy tysiące, czyli jeden procent wartości. Jak młody przedstawi mi jakiś plan rozwoju kebaba albo zapiekanek, to ja mu to oddam, jak zasłuży, jak ja to zaakceptuję. Tam w międzyczasie gałka odpadła, ale to sen sklei, bo jest zdolny. To jest niesamowite, jakby ktoś tam <coughs> okradł mieszkanie zupełnie do cna, ale potem dla dzieciaka przyniósł mikrofalówkę, niech se młody się rozwija. Jakby ktoś tam z konta ukradł trzysta tysięcy, ale potem jak zasłużymy i damy dobry projekt rozwojowy, to nam odda trzy tysiące. trzysta miliardów wyprowadzono z kraju, a kiedy gospodarka się zapada, jest ryzyko, że nie dotrwa do następnych wyborów, to się daje trzy miliardy jako projekt rozwojowy dla całej Polski. Niewiarygodne, nie? Państwo to dobry, dobry ten, dobry jest pan, ale jest tylko dlatego tak dobry, że po prostu ludzie na to chyba pozwalają. Wydaje mi się, że gdyby na przykład em, niewolnicy, którzy budowali piramidę, zostali okradzeni z trzystu dniówek, ale potem by im zwrócono trzy dniówki, to na pewno doszłoby tam do jakichś takich jakby twardych rozmów. No nic, to cieszmy się, we wszystkim pokładajmy nadzieję po prostu, bo co nas nie zmoże, to nas po prostu wzmocni. I po prostu jeżeli nawet dają te trzy miliardy na całą Polskę, trzeba to mądrze wykorzystać. Trzeba to mądrze wykorzystać po prostu i mądrze to sprzedać i mądrze to rozwinąć. Po prostu nie można się obrażać na pieniądze. Nawet jak nam zostały przedtem ukradzione, bo zawsze zwiększa to nasze szanse, indywidualne szanse rozwojowe.
Tak, ja uważam. Na przykład uważam, że ktoś jest mało mądry, kiedy się obraża na monetaryzację z YouTube'a, chociaż w pełni takich ludzi rozumiem i szanuję ich decyzję, tak jak szanuję decyzję Złomnika, który zrezygnował z monetaryzacji i po prostu zrobił to świetnie. I Złomnik, super jesteś gość, szanuję twoją decyzję i naprawdę szacun ogromny masz u mnie. Ale to jest świetne, nie? Państwo ukradło trzysta miliardów, a potem trzy miliardy oddaje w projekcie rozwojowym. To tak jakby ktoś wyszedł, wrócił, powiedział aha i splunął w twarz taką flegmą zieloną i mówi, to na pamiątkę, rozwijaj się. A wczoraj jadłem krewetki, poczuj smak. Ech. Czasami życie w takim właśnie, ale po wojnie też to było. Była denominacja, w której rozkradziono ludziom cały majątek i robotnicy mówili, cieszymy się, że majątek wrócił do państwa i tak dalej. Też okradziono cały naród. Również zawsze to jest taka, po prostu okrada się, on się, naród się chwilę buntuje, potem znów go się okrada i znów się buntuje i znów się dociska śrubę. No takie życie wesołe, no. Wszystkiego dobrego.